Zakończyło się głosowanie w drugiej edycji budżetu obywatelskiego województwa małopolskiego. Mieszkańcy regionu z dużym zaangażowaniem proponowali, a później wybierali projekty, które zostaną zrealizowane. W tym roku budżet obywatelski wynosi aż osiem milionów złotych.
Celem głównym jest zaktywizowanie obywateli w taki sposób, żeby to oni samodzielnie przedstawili projekty, zachęcili swoich sąsiadów, swoich współobywateli ze swoich gmin i powiatów do tego, aby takie projekty zostały wybrane. Przeznaczyliśmy na to określoną liczbę środków, więc myślę, że to jest taki strzał w dziesiątkę. Widać to było po zainteresowaniu ubiegłorocznym, ale i w tym roku jest jeszcze wyższe, czego bardzo powodu się cieszymy.
Dzięki inicjatywom mieszkańców Małopolski zrealizowane zostały już liczne projekty w ramach zeszłorocznej edycji budżetu obywatelskiego. Jednym z nich była możliwość podróżowania specjalnym promem, który połączył oba brzegi Wisły na wysokości Tyńca i Piekar. Z tej atrakcji będzie można także korzystać w przyszłym roku.
Projekt został zgłoszony przez naszą mieszkankę, panią Zofię Pyle. Na ten projekt zostało oddanych ponad dwa i pół tysiąca głosów. Projekt był atrakcyjny i mieszkańcy wyrazili swoją opinię, że chcą, chcą mieć możliwość połączenia między Piekarami a Tyńcem, żeby mieć możliwość wzięcia roweru, przypłynąć na stronę piekarską, przepłynąć później na stronę tyniecką. Cieszymy się z możliwości realizacji tego przedsięwzięcia.
Powiat wielicki dzięki inicjatywie mieszkańców zyskał siedemnaście nowych defibrylatorów A E D, które zostały zamontowane w kościołach oraz w budynkach użyteczności publicznej.
Z racji tego, że żyjemy w Wieliczce, w mieście, które miasto i gmina Wieliczka ma ponad pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców, a wraz z gminą Biskupice, która przyłączyła się także do tego projektu, to ponad sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Pomyśleliśmy, że jest to bardzo dobre miejsce na to, aby takie defibrylatory zostały u nas zamontowane. Budżet obywatelski to jest bardzo dobra inicjatywa do tego, żeby zaangażować ludzi do działania, do współpracy. Budżet obywatelski integruje ludzi, to jest bardzo ważne i też rozpoznajemy potrzeby miejsca, w którym mieszkamy. Dzięki takiej analizie, dzięki temu, co wiemy, co jest dla nas wszystkich potrzebne, integrujemy się i wspólnie działamy.
W Krakowie zostały zamontowane stojaki rowerowe, które zachwycają oryginalną formą.
Przypnij się do kultury i sztuki. Są to stojaki rowerowe. Jest to dokładnie dziewięć stojaków rowerowych inspirowanych pismem Stanisława Wyspiańskiego z okazji pierwszej edycji budżetu obywatelskiego Urzędu Marszałkowskiego. Na cały projekt zdobyłam dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. W tej kwocie mieściło się zaprojektowanie, wykonanie, transport, i przymocowanie stojaków rowerowych.
Dzięki funduszom z budżetu obywatelskiego wyposażono także salę doświadczania świata i salę integracji sensorycznej Ośrodka Rehabilitacyjno-Edukacyjno-Wychowawczego w Olkuszu.
Udało nam się pozyskać dziewięćdziesiąt osiem tysięcy złotych na wyposażenie sali doświadczenia świata i sali integracji sensorycznej. Zainstalowany sprzęt służy osobom niepełnosprawnym, także osobom i dzieciom, które mają problemy z integracją sensoryczną, w poprawie ich zdrowia.
Znajduje się tutaj fontanna świetlna. Dzieci poznają barwy, poznają również przez dotyk ciepło, zimno. Jest tutaj też łóżko wodne, na którym dzieci relaksują się. Jest również projektor światła, jest mata z światłami. Dzieci mogą odpocząć po męczącym dniu, mogą się zrelaksować. W tej drugiej sali jest to sala integracji sensorycznej. Ćwiczą swoje zmysły, wzrok, smak, słuch, węch, dotyk przede wszystkim. Fundusze z budżetu małopolskiego bardzo się przydały.
Ostateczne wyniki tegorocznego głosowania poznamy pod koniec listopada. To wtedy dowiemy się, które inicjatywy mieszkańcy Małopolski uznali za najbardziej interesujące.